Ja wiem, kocham patrzeć w ogniste oczy jej, ponieważ w jej oczach widzę tę szczerą, odwzajemnioną miłość bez ukrytych kłamstw. Mogę zaufać, nie zrani mnie i tak. Za to ją kocham, ona jest dla mnie wszystkim. Zastąpiła mi mamę, miłość przedmiot. Ona mnie szukała 2002 lat. Niebo, w którym razem jesteśmy ja i ty. To dwie połówki w komplecie, jedno wspólne serce my. Tonęłyśmy w małych oceanach łez. Chcemy, by wróciły te młode dni. Chronię cię, ty chronisz mnie. Ufam ci, ty zaufaj mi. To, co nas łączy, to coś więcej. Ja i ty jeszcze przeżyjemy wiele wspólnych dni. Razem, co ukrywa twój wzrok. W twoich oczach widzę miłość, w jej ognistych oczach codziennie chcę utapiać swój uśmiech i łzy. Ty jesteś całym światem mym. Choć ochronię cię, zabiorę cię stąd. Ja wiem, kocham patrzeć w ogniste oczy jej, ponieważ w jej oczach widzę tę szczerą, odwzajemnioną miłość bez ukrytych kłamstw. Klucz wiolinowy do naszego serca, tam jest nasz dom, w którym bezpiecznie zamieszkamy, wiem, który przyniesie nas w inny, lepszy świat. Ten pełen dobra, bez sławy. Gdy słucham dźwięk, zastanawiam się, czy jest smutny, czy wesoły, jakie uczucie ukrywa ten dźwięk. Cokolwiek to zależy od nas, pójdę gdziekolwiek, byleby z tobą. Ja i ty to wspólnie zapisane dni. To, co nas łączy, to coś więcej, ja i ty jeszcze przeżyjemy wiele wspólnych dni. Razem, co ukrywa twój wzrok. W twoich oczach widzę miłość. W ognistych oczach codziennie chcę utapiać swój uśmiech i łzy. Ty jesteś całym światem mym. Choć ochronię cię, zabiorę cię stąd.